Siemano, siemano, ja jestem Pali, a w dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam, jak skutecznie w sezonie 14 wyłączyć enemy junglera, tak by ten stał się bezużyteczny poprzez zajęcie jego zasobów i punktów doświadczenia w lesie, co z pewnością pomoże wygrać Wam większą ilość gier. Zaczynamy od planu na grę, który jest następujący. Rozpoczynamy grę od czerwonego wzmocnienia, udajemy się na krugi, a następnie będziemy pathować w kierunku enemy Grompa, przy założeniu, że Lee Sin zaczyna od czerwonego wzmocnienia, tudzież raptorów.
30 seconds until minions spawn.
Ważne jest też, aby w każdym meczu ustalić sobie, która linia jest slow, która jest fast. Linia slow to jest taka, którą zazwyczaj trzeba zgankować na dwa razy, czyli za pierwszym razem musimy spalić przeciwnikowi summoner spell, flash, tudzież teleport albo ignite, tak aby ten gank wyszedł. No bo nie ukrywajmy, Talon jest ciężką linią do zgankowania, zawsze może uciec, ma świetny skok, więc darujemy sobie w tym meczu, jest to linia slow, nie będziemy jej gankować. Naszą linią fast będzie linia Tryndamera i linia Kai'Sy, licząc na to, że będziemy mieli prio.
Minions have spawned.
Ten styl gry polega na tym, że unikamy jakiejkolwiek walki w early game'ie. Chcemy zmaksymalizować przychód, okraść przeciwnika jak najbardziej, tak aby ten miał niższy level od nas, żeby miał mniej itemów. Także nie owijając w bawełnę, zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Świetna sytuacja teraz, nasz Tryndamere pushuje topa, jest w stanie zejść nami na tego Grompa. Także powoli sobie tutaj schodzimy przy założeniu właśnie, że Lee Sin zaczął od czerwonej strony. Można sobie zdaszować tutaj. Kiedyś jeszcze przy starej mapie, kiedy to wejście do lasu było bardziej przesunięte w dolną stronę, no ten dash był bardzo znaczący, trzeba było to robić, teraz jest dosyć łatwiej tutaj wejść. Po tym kampie chciałem udać się na raptory, tak jak widzicie, ale zobaczyłem na mapie, że Lee Sin jest na bocie, więc od razu udałem się na jego niebieskie wzmocnienie, wiedząc, że będę do przodu trochę z czasem. Lee Sin popełnił tutaj kardynalny błąd, mianowicie próbował zabić jeszcze Yuumi, co spowodowało, że po prostu stracił dużo czasu. Lee Sin w tym powinien momencie też zająć moje niebieskie wzmocnienie, czego nie zrobił. Chyba założył, że ja tutaj będę za chwilę. Ja niestety nie próżnowałem, niestety dla niego, a Lee Sin zdecydował się pojawić się na midzie i nie zrobić nic. Dla mnie to była prosta i klarowna sytuacja, w której mogłem zająć jego kolejny obóz.
Tak jak widzicie, Lee Sin nie był zdecydowany, on nie miał planu na grę, nie wiedział tak naprawdę, co chce robić. A ja ciągle i nieprzerwanie po prostu myślałem o tym, jak mogę go okraść. Nie wiem, może po prostu tak już mam. Dobrze, przyspieszymy troszkę dalej, ponieważ nic ciekawego się na razie tutaj nie wydarzy. Także kontynuujemy farmienie obozów. Ja szczerze przy wilkach już myślałem, że Lee Sin mniej więcej powinien być na swoim blue, powinien starać się to wyczyścić. Nie wiem, dlaczego Lee Sin udał się w kierunku swoich krugów. Bardzo dziwny pathing i teraz zauważcie, Lee Sin popełnia kolejny błąd. Znowu przychodzi na bota. W sytuacji, w której mój botlane zrobił double killa, ja stwierdziłem, ok, mógłbym tam biec, ale prawdopodobnie nie zdążę, więc zakładam, że poświęcę jednego z moich sojuszników kosztem zrobienia grompa. Szczęście i umiejętności tutaj wzięły górę, Kajsa z Yuumi sobie świetnie poradziły, zabiły leśnika. Lee Sin w tym momencie już był bardzo, bardzo do tyłu. Jak widzicie, on nieświadomy tego, że jego niebieskich kampów nie ma, udaje się w stronę niebieskiego wzmocnienia, a ja darmowo mogę zrobić sobie smoka, więc go rozpoczynam. I tutaj mamy sytuację, kiedy Lee Sin sprawdza wilki, jest w lekkim szoku, wilków nie ma, nie ma blue buffa, stwierdził, oho, dobra, zostałem okradziony i zabiera się za te potwory pustki. Także robimy wymianę 1 za 1, ja robię smoka, on robi te stworki pustki. Przyspieszymy troszkę. I tak jak już wspomniałem, linia Syndry jest linią slow, ta linia powinna być całkowicie przepychana przez Syndrę i Syndra powinna rotować. W mojej opinii powinna rotować do topa, aby znaleźć tego Lee Sina, czy czasem nie robił tych potworów w pustki. Niestety tego nie zrobiła, stwierdziła, że po prostu będzie pchać, za co ją nie winię, aczkolwiek mogła to zrobić lepiej. Nam udało zabezpieczyć się smoka i w tej sytuacji powoli szykowałem się do recallu, aczkolwiek stwierdziłem, że jeśli jest coś do zabrania Lee Sinowi, to powinienem to zrobić. Także po zrobieniu tutaj Scuttle Crab udam się w kierunku Raptorów. I przypominam, nie wiemy, gdzie jest Lee Sin, więc chcemy wyciągnąć te raptory, żeby one nie stały nigdy tam w tym zaułku, prawda? Ponieważ Lee Sin, który by tutaj za chwilę miał się pojawić, będzie prawdopodobnie zza ścianki próbował trafić Q, więc ważne jest, żeby te raptory były wyciągnięte. Nam się udaje te raptory zabezpieczyć. I teraz zobaczcie, kolejny kardynalny błąd Lee Sina. Mając level 5, on wybiera ścieżkę ku midlane'owi, po czym po prostu wraca, więc stwierdziłem, że rzucimy mu smoke'a, obijemy go trochę I będziemy stąd wychodzić. Jeszcze na koniec możemy na odchodne zniszczyć mu wizję, aby nie mógł odsłonić naszych wardów. I jesteśmy gotowi do recallu. Natomiast pomyślałem sobie tak. Jeśli ja teraz cofnę, Lee Sin powinien od razu zinwajdować moją red stronę. Jeszcze się chwilę zawahałem, ale jednak stwierdziłem, dobra, robimy tak. Pokażemy mu się na midzie, że jesteśmy przed recallem, żeby myślał, że jest słaby i od razu biegniemy na czerwone wzmocnienie. Ja teraz tutaj przyspieszę troszkę, żeby wam to pokazać, jak ważne jest teraz w minucie 8 wyczyszczenie całej tej strony przed recallem. I pamiętajcie, jesteście bardzo słabi na tym etapie gry, nie macie żadnych itemów, więc każda walka mogłaby się teraz zakończyć śmiercią. I przy tym sposobie gry musicie unikać wczesnej walki, ponieważ Lee Sin, no nie oszukujmy się, jest bardzo mocny w early, jest w stanie świetnie was po prostu wypunktować i zabrać całą przewagę, którą teraz budujemy.
Red team double kill.
Także czyścimy sobie całe te obozy na czerwonej stronie i powoli możemy szykować się do recallu. Obecnie mamy już bardzo dużą przewagę, jest to ponad 20 CS-ów, także ja mógłbym już teraz recallować, ale stwierdziłem, że chcę wejść troszkę wyżej, chcę skontrolować, gdzie jest leśnik. No i udało mi się znaleźć. Z tym, że byłem świadomy, że nie ma talona na midzie i nie ma gangplanka, więc momentalnie mogą mi się tutaj pojawić i trzeba stąd po prostu uciekać. Także recall jest bardzo późno, jest to 9:30 i pamiętajcie, że jesteście bardzo słabi, także żadna walka tutaj 1 na 2, 2 na 2, no raczej nie miała prawa, by się udać. Także cofamy sobie, patrzymy mniej więcej, co się dzieje na mapie. Nasz top lane pushuje, Lee Sin pojawia się na topie. Lee Sin pojawia się na topie, więc teoretycznie mógłbym pomyśleć, że on z tego topa będzie szedł gdzieś w kierunku mojego lasu. No bo jeśli ja go okradłem, to on sobie pomyśli, halo, halo, no chciałbym też coś ukraść, tak? Z Graves gra w ten sposób, to ja też zagram. No popełnił ogromny błąd, ponieważ ja w minucie 8 wyczyściłem wszystkie te swoje kampy, no i on tutaj nic nie mógł znaleźć. Tak? Nie wiedziałem dokładnie, z której on strony wyjdzie, wyszedł tutaj z góry. Dziwne zachowanie tego gracza, postawił warda, zrobił W do warda. No i zrobił coś takiego, tak? Dla mnie to jest już praktycznie gra wygrana, jest wynik 1-10, a jeszcze nie zrobiłem w tej grze nic tak naprawdę. Jedyne co, to po prostu go okradłem. A jak to mówią, kradnij, co w rączki wpadnie, czy jakoś tak, tak? Także bierzemy kolejne stwory.
I pamiętajcie, nie zmieniajcie swoich założeń. Ja na początku gry założyłem, że Syndra jest linią slow, czyli jakiekolwiek tutaj pomaganie tej linii mogłoby skutkować tym, że straciłbym dużo czasu. I teraz zobaczcie, ja w tym czasie robię krugi. Syndra ma duże kłopoty, Talon ją olinuje. Jeśli ja bym przerwał ten camp i starał się jej pomóc, popełniłbym duży błąd. Syndrę po prostu trzeba spisać na straty.
Blue team's turret has been destroyed.
W sezonie 14 jest też ważne, aby nie pozwalać przeciwnikowi puszować za darmo. Także jeśli wasza linia jest odkryta, te turety musicie zabezpieczać i starać się, aby przeciwnik zgarnął jak najmniej plate'ów. Tutaj pojawił się leśnik. Świetna reakcja mojego botlane'u. I kolejny kardynalny błąd Lee Sina, ponieważ mógł bezpiecznie zrobić W do Warda, flash do swoich sojuszników, natomiast on zdecydował się, że po prostu wejdzie tutaj do naszej niebieskiej dżungli i przypłacił to życiem. Świetna RK Kajsy, beznadziejna RK Gravesa, tego nie widzieliście. Aczkolwiek mamy z tego dwie asysty. No i uśmiech zaczyna pojawiać się na mojej twarzy. Wynik jest 2 do 14, tempo gry jest bardzo duże. Także ja biegnę tylko zabezpieczyć ten mid lane, ponieważ Talon mógłby sobie tutaj za darmo puszować. Niestety udało mu się wziąć drugiego plate'a z tej wieży, ale pozwoliło to Syndrze w jakiś sposób wrócić tutaj i ustawić sobie tą linię pod siebie. Mógłbym tutaj, prawda, zdecydować się na pomoc tej Syndrze, mogłem być w pobliżu, ale tak jak mówiłem, linia mid lane nie była dla mnie priorytetem w tym matchupie. Zabicie Talona nic by mi tutaj nie dało, to by była po prostu śmierć Talona przy wyniku 1-0. Talon miałby po prostu wynik 1-1 i w każdej chwili mógłby wrócić do gry. Tutaj ucieczka Syndry, prawda, ja nie jestem w stanie jej pomóc, Syndra nie jest dla mnie priorytetem, ona musi sobie poradzić. Dziwny ruch tutaj do prawej, powinna po prostu uciekać do góry, przeskoczyć Blaskonem, aczkolwiek ona zdecydowała się na takie zagranie i przysporzyła sobie dużo problemów. W tym czasie Tryndamere wygrywa, także plan udaje się jakby w 100% na razie realizować. I możecie powiedzieć, że halo halo, mieliśmy mieć super dużą przewagę, mieliśmy mieć level przewagi nad Lee Sinem, Tak, a na razie to wygląda tak, że oboje mamy level 8. Zobaczycie, będzie taki moment za chwilę, przy minucie 15, jak Lee Sin będzie miał 67 CS-ów i przez długi czas nie będzie już w stanie nic wyfarmić. Tutaj kolejny raz ja staram się zabezpieczyć tego plate'a, niestety Talon zgarnia pieniądze, a ja jestem troszkę zdziwiony, aczkolwiek myślałem, że jestem z Wrocławia, ale jednak jestem zdziwiony. I po tych otrzymanych obrażeniach udaję się w kierunku swojego lasu. Tutaj ciekawe zagranie tego Lee Sina, był mega zdesperowany. Kamp, który mi teraz ukradnie, to będzie jego ostatni w przeciągu następnych kilku minut. Ja troszkę spanikowałem, użyłem sobie tutaj smite'a zbyt wcześnie, zacząłem uciekać i świetna reakcja mojego Tryndamera. Lee Sin jest martwy. Bardzo duży błąd. I ja osobiście w tej sytuacji nie muszę cofać, bo pamiętajcie, jeśli brakuje wam punktów zdrowia i możecie jakby zostać, to po prostu weźcie sobie jakiegoś kampa, leczenie w lesie jest ogromne, nie musicie cofać. Troszkę przyspieszę tutaj, żeby tą analizę skrócić, bo nie będzie tu nic ciekawego. Robimy sobie teraz Heralda i nie powinniśmy mieć żadnych problemów z zajęciem tego obiektywu. I teraz zobaczcie, też bardzo ważna analiza dla wszystkich toplanerów i junglerów. Jak robić taki obiektyw? Zobaczcie, Tryndamere zajął niebieskie wzmocnienie Lee Sina, który będzie bardzo zły, że to się wydarzyło. Puścimy tutaj play teraz. I zobaczcie, Lee Sin decyduje się na pewien ruch i on nie wie tak naprawdę, co się dzieje. Więc idzie sprawdzić Heralda. I to jest wiadomość do wszystkich lanerów, top lanerów, mid lanerów. Zobaczcie, ten ruch, który wykonuje Tryndamere, jest bardzo znaczący, bo tak naprawdę ja nie potrzebuję pomocy, żebyście dołożyli mi 2, 3 hity z autoataków objective, tylko żebyście odciągnęli przeciwnika jak najdalej od tego obiektywu, abym ja mógł go skończyć. Także świetne zachowanie tutaj Tryndamera, zajęliśmy objective i możemy kontynuować nasz plan. Przełączę teraz kamerę i lecimy z analizą dalej. Tutaj przez moment stwierdziłem, że może coś się dzieć na midzie, bo Varus nagle stwierdził, że też jest moment idealny, aby tu przyjść, co było dla mnie troszkę zdziwieniem, że na tym etapie gry botlane już jest tutaj. Mogliby iść na topa, no ale Varus przyszedł na mida i przypłacił to śmiercią. Ja użyłem tylko erki dla asysty, ponieważ troszkę tutaj się zakręciłem i nie chciałem, aby to było darmowe.
Kolejny błąd Lee Sina w walce z nafidowaną Kai'Są. Kai'Sa jest obrzydliwie bogata. Zabezpiecza sobie te dwa zabójstwa, a ja kradnę kolejne obozy z dżungli przeciwników. Lee Sin od minuty 15, po tym jak ukradł mi raptory, nie sfarmił praktycznie nic. I będziemy to kontynuować, aby zmaksymalizować naszą kradzież i zabrać wszystko, co się da, co popadnie, co w rączki wpadnie. Także zabieramy jego kolejny kamp i na tym etapie gry, no gra już jest praktycznie skończona. Aczkolwiek musicie pamiętać, że każda decyzja może sprawić, że przeciwnik wróci do gry. Czyli musicie być stali w swoich założeniach. Moim założeniem było unikanie walk i okradanie przeciwnika w tym ciężkim matchupie. I zobaczcie, Lee Sin jest teraz totalnie zagubiony. On nie wie, co chce robić. Wchodzi do mojego lasu, fleszuje, stara się tutaj uciec. Mi się w pewnym momencie zaczęło wydawać, że tutaj kolega pomagał z wbiciem dywizji pod koniec, ale nie byłem pewny. Także mamy informację, że Lee Sin tutaj jest, on jest zabłąkany i przypłaca to śmiercią. Nie możecie tak robić, nie możecie tracić czasu. Każda decyzja musi być przemyślana i każdy plan na mecz musi być jakby kontynuowany. Nie możecie sobie go tak zmieniać. Jeśli coś sobie założycie, że powiedzmy ta linia jest slow, ta jest fast, nie zmieniajcie tego pod wpływem emocji czy chwili. Tak? Bo zobaczcie, Talon tutaj przejmuje, totalnie odpuścił mida, nie kontroluje tego, co się dzieje na midzie. My w tym czasie bierzemy tier 2. Gangplank będzie znowu umierał. Tryndamere już kręci 7-0. No jest grubo. Także nic nie stoi na przeszkodzie. O, Syndra się jeszcze uczy.
Red team's turret has been destroyed.
A my możemy zabezpieczyć sobie point Drake'a. No i gra już praktycznie stoi otworem. W takiej sytuacji jest też ważne, żeby zacząć pingować przed minutą 20 drużynie, że wy chcecie zrobić barona. Baron we wczesnym etapie gry może naprawdę pomóc i może przyspieszyć. Naprawdę może przyspieszyć tą grę. Także zaraz ja przyspieszę, zobaczymy tutaj, jak to wyglądało zajęcie tego barona. Ustawimy sobie kamerę na Gravesa, przyspieszymy, bo tutaj nic ciekawego się nie dzieje. AFK farma. Kończymy kampę i zobaczcie, sytuacja. Lee Sin od minuty 15 po zabijęciu moich raptorów nie wyfarmił nic. Minęły 4 minuty, a chłop biega po mapie i szuka guza. Także plan działa i zajmujemy sobie dalej kampy.
Możemy zejść trochę. Ja tutaj zobaczyłem, że są dymy w lesie przeciwników. Byłem troszkę spóźniony przez swój farming. Starałem się jakoś pomóc. Troszkę byłem zdziwiony, że Varus ma Erkę. Także daszując przez tą ścianę nie byłem gotowy przyjąć Erki na Chain of Corruption prosto na mordę. Ale jakoś udało mi się to przeżyć i możemy sobie cofnąć. Jest minuta 20, jest to świetny moment, żeby zrobić Barona. I tutaj przełączę mgłę wojny, żebyśmy widzieli wszystkich. Ja pingując tego Barona, już widziałem, że Gangplank i Lux są na bocie i Tryndamere zajmuje blue stronę przeciwnika, także kilka pingów Barona we wczesnym etapie gry i licząc na to, że sojusznicy to sfollowują, no możecie bardzo sobie przyspieszyć tą grę. I teraz zobaczcie, nawet w sytuacji, w której bylibyście kontestowani, to kto tak naprawdę mógłby się pojawić? Kogo nie widzimy? Przełączmy sobie tutaj kamerę na, znaczy mgłę wojny na red i zobaczcie. Ja mam informację taką, że Talon jest na bocie, Varus był na midzie, a Lux cofała do bazy. Jedyny, kto mógłby mi się tu pojawić, to Gangplank z Lee Sinem. W takiej sytuacji nigdy nie podejmujcie walki smite na smite, tylko starajcie się w nich obrócić, aczkolwiek nikt tam tutaj nie stał na przeszkodzie, aby sobie zabezpieczyć tego Barona. No i kontynuujemy dalej farmienie. Przerwałem tutaj tego Scuttle Craba, bo zobaczyłem, że gruba akcja będzie. Udaje mi się tutaj ukraść zabójstwo i ledwo uchodzimy z życiem. Natomiast mój carry umrze po tym. O, Gangplank ma naprawdę dużo obrażeń z tego ultimate'u. Więc no trzeba palić wroty, trzeba zabierać kota ze sobą i lecimy do domu. Nie podejmujemy tu żadnej walki, ponieważ w tym matchupie chcemy jakby tylko wyłączyć Lee Sina. My nie jesteśmy carry, to też musicie sobie uświadomić. W takim matchupie wy nie będziecie nigdy carry, jeśli chcecie kraść przeciwnikowi las. Wy musicie liczyć na swoich sojuszników, że oni będą wygrywać linię i robić wam prio, abyście mogli w ten sposób wchodzić do przeciwnika i zabierać wszystko z jego obozów. Dobra, przyspieszymy troszkę. Zabieramy kota do bazy i dostarczamy kota do panci. I pamiętajcie też, jako junglerzy, po tej 20 minucie często jest tak, że wasz AD carry znajduje się gdzieś na mapie sam. Więc starajcie się odprowadzać ją za rączkę, żeby ona sama nie podróżowała, bo często jest taka sytuacja, że support chce pomóc leśnikowi, idzie gdzieś z wami, AD carry jest na side'zie i ginie, tak? Traci tą przewagę, którą wypracowała, więc też ważne jest to, abyście patrzyli, gdzie jest wasz AD carry, no bo to jest wasz AD carry. Nieważne, jaki on by był, on jest bardzo ważny, więc on nigdy nie może być sam gdzieś puszujący linii.
I nic nie stoi teraz na przeszkodzie, abyśmy zabezpieczyli kurwa soula. Także gra naprawdę już jest zamknięta i powoli będziemy kończyć i ją zamykać. Jeszcze szybko tutaj skliruję ten blue side. No i stwierdziłem, że po zrobieniu tych raptorów zabezpieczę wieżę na topie. Nie wiedziałem też do końca, że aż tak mocny będzie Talon. Tu świetne zagranie tego Talona, dokończył wieżę i kończy się to moim zabójstwem. Miał straszną dużą obrażeń, strasznie dużo obrażeń, ale tak jak widzicie, gra już jest skończona. Jesteśmy w stanie zakończyć to. A Lee Sin farmił w 25 minut 73 CS-y. Mi się udało zrobić 176. Także starajcie się w ciężkich matchupach podejmować dobre decyzje i unikać niepotrzebnych walk. Poprzez zabieranie przeciwnikowi kampów, punktów doświadczenia i zasobów będziecie w stanie na pewno wygrać większą ilość gier. To wszystko z mojej strony. Zostawcie łapkę, suba. Zapraszam po więcej kontentu, na pewno pojawi się w przyszłości. Do zobaczenia, yo!